Listopadowe mangowe nowości, część trzecia. Jak chodzi o studio OG, to oczywiście zaczynam od jesiennego festiwalu mangowego, czyli Astra Zagubieni w kosmosie, Bocchi the Rock, Dzień, w którym zostałem seryjnym mordercą, Kowloon, Morderstwa w Decagon House, Nasze małe ucieczki, Pokochaj mnie, zanim umrzesz i Zaślubiny świetlików. I wszystkie mangi festiwalowe będą na moim profilu, więc zostawcie obserwację, żeby nie przegapić. A idąc dalej, mamy kolejne tomy Paląc na tyłach sklepu, Black Clover, Kraina Klejnotów, następnie dwie pozycje dla najmłodszych, Niezwykła Księgarnia Poncza oraz Tik Tak i Zegar Przeznaczenia. A idąc dalej, mamy kolejne tomy mang Znaki Naszych Uczuć, ostatni tom Mashle, Windbreaker, Zamek po drugiej stronie lustra, Gachiakuta, Miłość to wojna, Nausicaa z Doliny Wiatrów, One Dance, Czy to moja wina, że mnie dręczysz, Haikyuu, Sakamoto Days, Witch Watch, Łowca Dusz, Medalist, Shaman King i Tokyo Aliens. Najbardziej czekam oczywiście na festiwal, a jest tu kilka mang, na które bardzo czekam, na przykład Palenie za sklepem. A jeśli chodzi o wydawnictwo Hanami, to ostatni, 15. tom sagi winlandzkiej jest już dostępny, a w listopadzie dostaniemy jeszcze Samotne Wilki Szczenie oraz Przypadek Darwina. Aczkolwiek trzeba wspomnieć o tym, że Przypadek Darwina będzie wychodził w miękkiej oraz twardej oprawie, a w listopadzie będzie dostępna tylko miękka, twarda będzie troszkę później. I mimo że Ziomka Małpę chciałbym już mieć w rękach, to poczekam na twardą oprawę.